W JavaScript będziemy mieć bardzo często do czynienia z konwersją typów. Z konwersją będziemy się spotykać przy porównywaniu wartości, wykonywaniu działań matematycznych, konkatenacji ciągów znakowych czy nawet przy serializacji do formatu JSON. Wielokrotnie sami będziemy decydowali o konwersji danych. Będzie to wtedy konwersja jawna. Znacznie częściej jednak będzie się odbywała konwersja niejawna. Konwersja niejawna rządzi się wieloma regułami i zasadami. Zrozumienie ich może nam ułatwić pracę z JavaScript. Nieważne, która z nich występuje, każda konwersja w JavaScript to konwersja do typu prymitywnego. W wyniku konwersji otrzymamy zawsze wartość typu boolean, string albo number. Dodatkowo konwersje dla typów prymitywnych i obiektowych różnią się. W tym dziale zajmiemy się typami prymitywnymi. Gdy będziemy omawiać obiekty, wrócimy jeszcze do konwersji i tego, jak one zachowują się, gdy musi nastąpić ich konwersja do typu prymitywnego. Jeśli chodzi o konwersję jawną, to dzieje się wtedy, kiedy w kodzie zastosujemy konkretną instrukcję. Dobrym przykładem jest wykorzystanie funkcji boolean, string i number. Ten zapis mówi nam dokładnie o tym, że wartości zostaną przekonwertowane na odpowiednie typy. Jeżeli podamy do tych funkcji poprawne formaty danych, otrzymamy spodziewany wynik. Każdą z tych funkcji omówiłem jeszcze dokładnie w dalszej części działu. W JavaScript częściej będziemy mieli jednak do czynienia z niejawną konwersją, która często zaskakuje programistów swoimi wynikami. Niejawna konwersja bardzo często stosowana jest przy wszelkich porównaniach, instrukcjach warunkowych. Często wynikiem niejawnej konwersji jest typ boolean. Jeden z popularniejszych przypadków w kodzie to sprawdzenie, czy zmienna posiada jakąś wartość. W tym przypadku zmienna a reprezentuje typ string. Ten łańcuch znaków nie jest pusty, a niepusty string konwertowany jest na wartość true. Ostatecznie więc zmienna a na potrzeby instrukcji warunkowej if zostaje niejawnie skonwertowana do typu boolean o wartości true. Zobaczmy kolejny przypadek. Tutaj również sprawdzamy, czy zmienna b posiada jakąś wartość. Na pierwszy rzut oka wydaje nam się, że nie. Jednak spacja to także wartość w JavaScript i choć mogłoby się wydawać, że nic tam nie ma, nastąpi niejawna konwersja do typu boolean i będzie ona miała wartość true. Kolejnym przypadkiem niejawnej konwersji jest dodanie pustego stringa. Tak naprawdę jest to operacja dodawania, jednak gdy jedna ze stron reprezentuje typ string, następuje konwersja drugiej strony do typu string. Dlatego też ostatecznie otrzymujemy liczbę zapisaną jako string. Szczególnie dużo niejawnych konwersji zachodzi przy operatorach porównania arytmetycznych i logicznych. Cały system konwersji w JavaScript jest bardzo rozbudowany i ma swoje konkretne zasady. Szczególny problem powoduje operator podwójnego porównania. Zapamiętanie wszystkich możliwych wyników, jakie daje ten operator, nie jest możliwe. Dlatego tak często operator ten zaskakuje programistów, a używanie go dzisiaj to proszenie się o problemy. Jednak nadal operator ten istnieje w JavaScript. Jest też częstym elementem dyskusji na rozmowie o pracę i warto o nim wiedzieć coś więcej. Rozważmy taki przypadek, z którego otrzymujemy wartość false.
Porównujemy tutaj wartość true z napisem true. Moglibyśmy wydedukować, że jeżeli po lewej stronie jest wartość boolean, to wartość po prawej stronie będzie przekonwertowana do wartości true w typie boolean. Niestety, przy porównaniach działają zupełnie inne zasady i możemy je przejrzeć w specyfikacji ECMAScript. Gdy przeanalizujemy nasze porównanie zgodnie z tym, co jest w specyfikacji, zobaczymy zapis, że jeżeli pierwszą wartością jest boolean, to następuje niejawna konwersja boolean na typ number. Po pierwszej niejawnej konwersji porównanie zmienia się więc na taką postać. W specyfikacji czytamy dalej. Jeżeli teraz pierwszą wartością jest number, a drugą wartością string, to należy przekonwertować drugą wartość na number. Nasze porównanie znów zmienia postać na taką. Wszystko zostało sprowadzone do typu number i na końcu sprawdzane jest, czy liczba jeden równa się none. Pamiętajmy, że w JavaScript none to number, są to więc dwie różne liczby. Otrzymujemy więc wartość false, pomimo że mogliśmy się spodziewać wartości true. Przeszliśmy przez szereg niejawnych konwersji, a wynik dla nas nie był oczywisty. Spamiętanie tego jest bardzo trudne. W internecie znajdziecie świetną stronę autorstwa użytkownika Dorej, która pokazuje przypadki konwersji przy porównaniu, a także konwersję przy instrukcji if. Tabela prezentująca możliwe wyniki przy operatorze podwójnego porównania jest trudna do zapamiętania i nawet nie należy próbować jej zapamiętać. Wniosek z tych wszystkich materiałów jest zawsze taki, że najlepiej używać potrójnego operatora porównania, który nie dokonuje konwersji. Prezentuje to już druga tabelka. Zadaniem potrójnego operatora jest sprawdzenie, czy wartości są takie same i mają ten sam typ. Nie zachodzą żadne niejawne konwersje, a tabelka w odczytaniu jest już bardzo prosta. Otrzymujemy true tylko tam, gdzie w porównaniu mamy dokładnie ten sam typ i tą samą wartość. Wróćmy jeszcze raz na chwilę do naszego przykładu. Może nam bardzo zależeć na porównaniu takich wartości jak boolean i string. Jeżeli chcemy to koniecznie zrobić, najlepiej zastosować jawną konwersję do typu boolean. Dokonując konwersji jawnej i stosując potrójny operator porównania, kod mamy pod większą kontrolą i nie jesteśmy zdani na wynik niejawnej konwersji, który jest trudny do przewidzenia. Tym sposobem unikniemy wielu problemów. Czasami jednak możecie zobaczyć w użyciu podwójne porównanie. Jedynym przypadkiem, w którym podwójny operator sprawdza się, to porównanie do wartości null. Ten zwięzły zapis pozwala sprawdzić, czy wartość nie jest null lub undefined. Nie wiem jednak, czy robienie w kodzie wyjątku na takie podwójne porównanie przyniesie Wam wiele korzyści. Osobiście z podwójnego operatora porównania zrezygnowałbym całkowicie, choćby dla ujednolicenia zasad w kodzie. Dalszymi przypadkami konwersji zajmiemy się w kolejnych filmach, gdzie poznamy operatory porównania, operatory logicznego porównania i różne sposoby jawnej i niejawnej konwersji.
Co warto zapamiętać? W JavaScript mamy konwersję jawną i niejawną. Każda konwersja to sprowadzenie do wartości prymitywnej. Operatory często stosują niejawną konwersję. Operator podwójnego porównania jest szczególnie trudny do rozszyfrowania. W internecie mamy dostęp do tabel, które pokazują konkretne przypadki porównania. Jeżeli używamy operatora porównania, to tylko potrójnego.